Wydawnictwo BoSz poleca. Tamara Łempicka za kulisami. Tamara Łempicka za kulisami to kolejna książka wydawnictwa BoSz poświęcona Tamarze Łempickiej, która tym razem nie skupia się na życiu artystki, ale na jej obrazach i to z całkowicie odmiennego punktu widzenia niż przedstawiono to dotychczas. Autorka Anne Paddy, kolekcjonerka zakochana w malarstwie Łempickiej, odkrywa przed czytelnikami okoliczności powstania obrazów, ich bohaterów, relacje jakie łączyły ich z artystką, losy sprzedanych płócien, przedstawia także kolekcjonerów, artystów, aktorów i wielu innych zafascynowanych Tamarą i jej niezwykłą twórczością. Album do nabycia w księgarniach i na w w w kropka bosz kropka com kropka p l. Zapraszamy!